Cześć, dzień dobry, z tej strony Fisketur Szwecja, już na miejscu w Norwegii. Przyjechaliśmy chyba w pół do czwartej nad ranem. E, pospaliśmy parę godzin i zaraz będziemy wodować łódkę. Prognoza się na razie sprawdza. E, troszeczkę, ale to nie jest duży deszcz, nie powinno być aż tak dużego problemu. Gorzej ze sprzętem, musimy sprzęt troszeczkę zabezpieczyć, żeby cały czas móc nagrywać. E, I to jest taka pogoda dla mnie typowo norweska, ale jest bardzo klimatycznie. Tam za mną wodospady, przepięknie wyglądają te wodospady. Później postaramy się tam podpłynąć i troszeczkę nakręcić i tak przepięknie szumią. Ja myślałam na początku, że to jest wiatr, dopiero wyszliśmy jeszcze o tej czwartej rano, wyszliśmy sobie tam dalej na pomost i oglądaliśmy przepiękne wodospady. Tak, przyszłam zrobić śniadanie i taki mam tutaj widok. Darek rozpakował sprzęt. A tu popatrzcie, jaki mamy widok z kuchni. Piękne wodospady, słychać jak one szumią. My się zabieramy za śniadanie, wodujemy łódź i płyniemy. My w Norwegii planujemy spędzić pięć dni, to jest nasz długi weekend. I to, co jest fantastyczne, to że nie mamy zasięgu, znaczy tam łapiemy zasięg od czasu do czasu i nie mamy internetu i możemy sobie odpocząć. Za nami ostatnio bardzo intensywny czas, właściwie każdy weekend coś się działo. Byliśmy w Sztokholmie na zaproszenie jednego z uniwersytetów, później byliśmy w Gdańsku na Nordic Talking Festival. To był festiwal, który dostaliśmy zaproszenie od organizatorów, dlatego że na tym festiwalu przyjeżdżały osoby z krajów północnych, z Wysp Owczych, Islandii, z Finlandii, Norwegii, Szwecji, z Danii i to było fantastyczne wydarzenie. Mogliśmy się tam spotkać z osobami, z którymi dzielimy pasję do właśnie do północy. I było to, jeżeli interesują Was kraje skandynawskie, kraje północne, to serdecznie Was zapraszamy, dlatego że już trwają przygotowania do trzeciej edycji Nordic Talking Festival za rok w Gdańsku. Jeżeli śledzicie nas na Facebooku, to zapewne wiecie, że mieliśmy w tamten weekend, mieliśmy parę dni temu w sumie, nawet nie weekend, bo dzisiaj jest <laughs> środa, w piątek mieliśmy gości, była to dziennikarka i fotograf. Mieliśmy sesję zdjęciową, dlatego że ambasada Szwecji w Polsce organizuje teraz na taką rocznicę stu lat nawiązania stosunków dyplomatycznych między Polską a Szwecją wystawę.
w której również zdjęcia z tej wystawy z nami, z naszej pięknej okolicy, nad naszym jeziorkiem również będą. Także czekamy na efekt i ten czas jest dla nas bardzo intensywny, tak bardzo, bardzo pozytywnie. No i teraz bez tego internetu troszeczkę sobie odpoczniemy i jak przyjedziemy, to znowu będziemy montować filmy z Norwegii i później jest, mamy jeszcze wiele planów i wiele takich projektów, o których jeszcze na ten moment nie możemy Wam powiedzieć, ale wkrótce już to wszystko się wyjaśni, także na bieżąco nas oglądajcie i śledźcie nas również na Facebooku. To jaki mamy plan na dzisiaj?
Dzisiaj plan na dzisiaj. No czekamy na, na ładną pogodę, na lepszą pogodę. Na razie jest troszkę kiepsko, ale oczywiście Darek i nie poddajemy się.
Nie poddajemy się, nigdy się nie poddajemy.
Także z...
Pakujemy sprzęt, ja mam, ja mam specjalny patent, żeby spakować aparat w folię, także wszystko sobie zapakujemy i, i, i zaraz wyruszamy.
no, czeka nas zwodowanie łódki i zobaczymy, co dalej.
O, ale tak jest urokliwie, tak.
No, to ma swój urok też. Jak wszystko.
To jak tam nastroje na dzisiaj?
Deszczowe, ale bojowe. <laughs> Zaraz popłyniemy, opływamy tutaj w koło ten mały odcinek fiordu. Zobaczymy, czy ryba jest na początek.
Czy wpłynęła w ogóle do fiordu?
Czy wpłynęła, albo raczej czy nie wypłynęła już.
Aha.
Potem się zapuścimy troszeczkę dalej, ale to pewnie jutro. A dzisiaj taki rekonesans.
Czasem nie wiem, jak ile damy radę, ale deszcz ze śniegiem plus wiatr. Sama przyjemność. Sama przyjemność.
O, tata miał dorszyka, ale niestety tu przy podbieraniu był lekko zapięty, także się odpiął, ale są pod nami dorsze. Warunki są dzisiaj, no nie są ekstremalne, ale są dosyć trudne. Zaczął jeszcze wiać się do tego mocny wiatr. Cały czas pada. Ryby niespecjalnie chcą współpracować. Nie, deszcz ze śniegiem, nie możemy się zbytnio też oddalać, dlatego że tu warunki zmieniają się dosłownie z minuty na minutę i może nas zaskoczyć gdzieś tam na środku fiordu Mocny wiatr, więc na to trzeba uważać, dlatego trzymamy się raczej tutaj blisko brzegu, blisko naszej chatki, żeby móc w każdej chwili wrócić na miejsce, dobić do pomostu.
Deszcz ze śniegiem.
Trzeba na to uważać jednak, to są takie warunki, pogoda się szybko zmienia, to są góry, to jest morze, tak po prostu tutaj jest. Mamy odczyty na echosondzie, prawdopodobnie są to czarniaki. Darek próbuje jeszcze swoich sił, ale niedługo się będziemy zbierać. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. To wzmaga się trochę wiatr. Dostaliśmy informację, ponieważ my nie mamy internetu, <laughs> ale dostaliśmy ostrzeżenie, że te warunki po południu mogą być trudne. Zresztą fale się wzmagają.
Już zaczynają już być.
Oj, coraz bliżej. To się do nas zbliża, także my szybko... Okej. Już zaczyna się, zaczynają się mocne fale. Darek tylko zwinie i musimy się troszeczkę ulokować w bezpieczniejszym miejscu.
No nie, bo zwijamy od razu, zwijamy się.
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
Zwijamy. Zobacz.
Darek zwija i lecimy, bo się zaczyna robić nieciekawie.
No już doszło do...
Okej, za nami pierwszy dzień tutaj w Norwegii. Robimy małe podsumowanie. Dzisiaj chcieliśmy się zorientować mniej więcej, ponieważ mamy miejscówki z poprzedniego pobytu, no ale to się oczywiście zmienia. Także próbowaliśmy zlokalizować czarniaka.
Dzisiaj nie było.
Dzisiaj... No.
Nie, dzisiaj ryby były, prawdopodobnie były to dorsze, ale nie były zainteresowane.
Dorsze, przy, przy, dnie, przy dnie stały jakieś ryby, ale nie zainteresowane w ogóle kompletnie.
Tak, ale nie były zainteresowane naszymi przynętami. Prognoza się sprawdziła, czyli troszeczkę, troszeczkę pada. <laughs> To już nawet nie jest troszeczkę, leje, już teraz na ten moment leje.
Leje!
Wiedzieliśmy, że rano to jeszcze tak kropiło, jak pływaliśmy, tak kropiło troszeczkę więcej, natomiast już później jak kończyliśmy pływać, no to już zaczęło padać, rozpadało się już totalnie.
I pada od pięciu godzin.
Natomiast mamy informację, że jutro z samego rana ma być takie okno pogodowe i planujemy właśnie wtedy wypłynąć, yy, czyli gdzieś tak o której będziemy wstawać. Jaki jest plan?
Wypływam, wypłynąć trzeba gdzieś koło szóstej.
Zobaczymy, wypłynie czwarta, piąta.
Koło
No i to jeszcze, to
Wypłynąć.
szóstej rano.
jeszcze jak odpływu nie będzie, nie? To na pewno to...
Bo to jest jeszcze ważne, dlatego że y, mamy tutaj przypływy, odpływy, to musimy kontrolować, dlatego że to, to w Szwecji na jeziorach tego nie mamy.
No.
Nie, tego nie mamy.
<laughs> Także to jest też istotne, to, to, to ma również wpływ, czyli przy, jak jest y, przypływ, tak, to wtedy ryby nie biorą.
A to też ma wpływ, to też ma wpływ, że jest...
Mm.
Także plan jest taki, że jutro wstajemy wcześnie rano. Dzisiaj byliśmy zmęczeni, dlatego że my całą noc jechaliśmy i ta droga po Norwegii, my tak <laughs> mówiliśmy, że...
No, ta końcówka tutaj była tragiczna. Jak ja przejrzałem te serpentyny, to, to, to... Jeszcze śnieg na poboczach, śnieg na poboczach, a my z tą łódką
Daliśmy radę.
Bo mówiliśmy wam, że ta droga jest fajna i że nie ma dużego ruchu, natomiast gdzieś nas nawigacja poprowadziła, dlatego że były remonty.
po tych serpentynach.
Jechaliśmy zupełnie inną trasą niż zawsze. Był duży ruch, dlatego że to jest początek długiego weekendu, a w Norwegii jest taka tendencja, że wtedy ludzie wyjeżdżają do właśnie takich chatek gdzieś położonych w górach.
E, I pomimo, że stać ich na jakieś wakacje w ciepłych krajach all inclusive, to w Norwegii jest tak, że właśnie wyjeżdża się do takiej chatki nawet bez prądu w górach i tak się spędza długie weekendy, święta. Także ten ruch był dosyć duży, zaskoczył nas trochę, dlatego jechaliśmy dosyć dużo, była nawet dziewięć i pół godziny, tak?
dziewięć godzin, nie, dziewięć godzin jechaliśmy.
dziewięć godzin?
Mhm.
Ale trochę długo, już tutaj ta sama końcówka też pojechaliśmy jakąś inną trasą, nie to co zwykle i z łodzią już zaczęło padać. Może nie było ślisko, ale te warunki były takie już trudniejsze. Okazało się, że zjeżdżaliśmy z fiordu bardzo taką drogą, raz, że stromą.
No.
Z drugiej strony podjechaliśmy po prostu.
<laughs> Tata, tata się od razu obudził.
Drugi raz już bym tam nie pojechał.
A to jeszcze jak jest ciemno w nocy, to nie widać tego, że jest przepaść. I my dopiero jak na przykład na drugi dzień jedziemy w dzień, a tam się okazuje, że tam jest ogromna przepaść, jakby cokolwiek gdzieś nam zarzuciło tą, tą łódź, to byśmy tam chyba polecieli z tą łodzią, z tym samochodem.
A śnieg jeszcze leżał na poboczach.
I tak, i jeszcze śnieg leżał.
Śnieg jeszcze śnieg leżał na poboczach.
W dodatku to była noc, zwierzęta na poboczu. Co prawda łosi nie widzieliśmy, ale my jesteśmy przyzwyczajeni, że są sarny, bo, bo to zazwyczaj sarny.
Tu były jelenie.
Jeleń.
A tu były wielkie jelenie, także to u nas takich jeleni nie ma. I to było też takie, no, dosyć ciekawe. Więc no, plan jest taki, że jutro wstajemy wcześniej. Chcemy po południu też malać, więc chcemy wykorzystać to okno pogodowe i spróbować połapać troszeczkę. No tak głównie się rozglądamy za czarniakiem, jakimś dorszem, tak? Tak gdzieś w tym...
Ja bym się za wszystkim rozglądał, co się da złowić tutaj.
<laughs> To jest w ogóle taka bombonierka. Wędkarstwo morskie jest fajne, to jest taka bombonierka, nigdy nie wiecie, na co traficie. Po prostu w, w Szwecji to wiemy, będzie okoń, szczupak, bo być może sandacz. Zazwyczaj natomiast tu jest taka bombonierka, nigdy nie wiadomo, co się trafi. Więc taki jest plan na jutro.
Jutro spróbujemy na fileta. Na pewno łowić. No i w parę miejscówek, które nam kolega zdradził, właśnie je odwiedzimy jutro.
Mm.
No i do zobaczenia jutro.